Siemanko, z tej strony Kamil i dzisiaj gramy na Vertezie z X Cytrynką.
No siema.
No i to będzie mój pierwszy, y, mamy osiem sekund do startu. No i taka wiatrak jeden.
Dziękuję za wyświetlenia i lajki pod y, naszymi filmikami. Dobra, zaczęliśmy.
No.
Y, Gdzie jest druga skrzynka?
Nie ma.
Aha, tu trzeba skakać.
Znaczy jest druga, tylko że pod.
A, widzę cię.
O, tajfun. Chodź.
Wow! Ej, ktoś mi strzału.
Aha.
Nie no, fajnie. Dobra, dawaj.
Czekaj na środek, zaraz będziemy skakać. Nie, ktoś jeszcze rakietą.
Ej, nie mogę po postawić bloku.
Ej, weszłem do środka, jestem w środku. Pomocy, pomocy, ginę.
Uważaj, bo tam... Idę, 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 idę.
Ginę, jedno serce. Jest. No i już zabiliśmy, ja mam kilka serc.
Żyjesz?
Wiktoria, tu w środku znowu są.
Czekaj, czekaj, nie dawaj.
Zginąłem.
Nie.
Dawaj.
Za mocny jest. Kurczę.
No, zabiłem dwóch graczy. No i tak to wszystko dobrze, dziękuję. I idziemy jeszcze jedną zagrać, bo o rękę, bo to trwało dwie minuty tylko trwało, to jeszcze jedną zagramy.
A ile minut?
To chodź na arenę Rudy jeden, Rudy jeden.
No, to robimy stop i za chwilę do was wracamy, jak będzie odliczanie.
Dobrze. Już jesteśmy po krótkiej przerwie, zagapiłem się w czas i już jest dziesięć sekund do zaczęcia. No i gramy.
No.
Tak.
No ja lubię tą arenkę.
Najbliżej jest do mnie X-Trynka. Ktoś z X-Trynką chce sojusz.
O, mam, czekaj, jaką ja mam maskę? Yy, Sida. O, Sida. Maska Sida, no nieźle.
Masz, masz strzałę?
Mm, nie, ale mam maskę Sida. Uhuhu, wyglądam tak sexy.
Czekaj.
O, lord. Dobra. Mm, drewno jakieś.
Masz strzały?
Nie.
Jedna. Uważaj, idzie ktoś do ciebie.
Czekaj.
O, ty.
To ty?
Nie.
Padłeś? Jezu. No, coś... Ej, to ty idziesz?
Tak, Wiktoria, chodź tu.
Uważaj, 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 bo ktoś ma rakiety. A, to ja w chwilę uderzyłam typa, myślałam, że to ty. Gratuluję. Ej, czemu ja klocków nie mogę? A, mogę.
No. Wbiję serwer szybki. Nie, nie. Nie będę.
No, ała! Ile tutaj Tu mam, czekaj. O, to wezmę. To i dobra. Chodź.
Jak tyle itów, to masz strzałę?
Chodź, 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 chodź.
Masz strzałę?
Czekaj, już zobaczę. Mm, tutaj jeszcze jedna skrzynka nieopróżniona. Y, nie, nie mam. Nie, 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 nie. Nie mam.
No niestety nie mam. O.
Nie mam strzał, ale to idziemy... Nie, tam, tam on poszedł ten, automatycznie do mnie szedł, ale ja go sypnęłam. Chcesz ten?
To...
Chcesz maskę żula?
No będę żulem.
Jak lepiej wyglądam? Tak? Czy tak? Dobra. Ej, masz coś do iścia?
No właśnie nie.
O, ja mam, masz przerób.
No tutaj.
No tu rzuciłam ci. A nie, w sumie to ja mam coś do iścia.
To idziemy na środek.
Yy, na środek?
No. Kto cię zabił?
Nie.
Ojej! Jaram się, jaram się, ginę, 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 gdzieś tarara, tarara. Jest coś na, zera, na środku, sharpness, knockback, o, knockback jest.
Nie udało. Nie, ciebie nie ma na środku.
No nie, ale jest jakiś typek inny. O kurde, strzela.
A jest. No, strzela, czekaj. No, strzela.
Mam strzał.
Czekaj, możesz iść.
Strzałę mam.
Możesz iść.
Kurczę. Mam nieskończoną strzałę.
No dobra, on nie ma strzału już, dajesz. Czekaj, bo on ci kiedy będzie strzelał. Strzela, strzela, strzela.
Wie, że nie ma już strzału.
Ale jednak ma. Zaraz zrób sobie barierę taką.
Ja. No nie.
Czekaj, o, będzie do ciebie iść. Stój, stój, udawaj, że coś tam patrz. O, idzie do ciebie, idzie do ciebie. Może strzela, strzela.
O Jezu, jedno serce mam.
Nie, uciekaj, uciekaj na inną wyspę.
Pół. No niestety nie udało się już pięć minut.
Nie udało nam się, no ale może.
Ale jeszcze jedną arenkę zagramy. Wiatrak jeden, szybko. No i jesteśmy znowu na tej samej, co zaczynaliśmy.
Tak, i krótka przerwa.
Jak będziemy już grać. Jesteśmy po krótkiej przerwie i już zaczynamy tą arenkę dokładnie.
Tak, tym razem już na spontanie. Tak szybciutko, szybciutko.
Już tym razem, o, mam maskę Kajko, tutaj.
Pamiętajcie, uwaga, jutro pamiętajcie od razu, Kamil wstawia buble, a ja Więc szykujcie się, a ja powtarzam jeszcze raz, trzeci raz, że to ty?
Jestem na środku już. Jestem na środku!
To nie ty! Kurde, to nie ty byłeś.
To ty, co zabiłeś X-cytrynkę?
I powtarzam jeszcze, no z dziesiąty raz jeszcze powtarzam, że Nostale, event Nostale, taki, takie rozdanie, będzie w, będzie w godzinach piętnasta szesnasta na, no, piętnasta szesnasta, dwie.
Zginąłem. Chodź jeszcze jedno ostatnie, już teraz naprawdę. Chodź na arenę Mars. Dobra, wrócimy się po krótkiej przerwie, jak zaczynamy rękę. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, już dziesięć sekund do zaczynania. No i niestety nic nam się nie udaje. Może na tej.
Może na tej nam się uda. No ale no, niestety, <laughs> nie mamy dzisiaj farta.
No, no.
Tak jak mówiłam. No. I tak, bardzo dziękuję za dziewczynę, która do mnie podeszła i mnie rozpoznała w Nostale. Tak, dziękuję.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy ją. Yy, jeszcze jak będę nagrywała, będę, jak no, w niedzielę. Aha, ona miała nick Megi. Megi, tak, Megi. Pozdrawiam Megi. I no, dziękuję. Jeśli to oglądasz, to wiedz, że to ty. I dziękuję ci. Dobra, gdzie ty jesteś?
Już zabiłem jednego typa. Dokładnie wpadłem teraz do pajęczyny.
Kurde!
To ty spadłeś?
No.
No niestety X-cytrynka zginęła, ale ja żyję.
Jezu, dzisiaj tak na spontanie. Już nie wiem, która czwarta arenka, trzecia? Nie, chyba czwarta, nie? Taki spontanik mały, no nie?
No niestety coś nam się ciągle... O, moja, moja półka jedzenia.
E, gdzie ty jesteś na środku? Ninja Nickel.
Na jakiejś, na jakiejś wyspie.
E, I tak, pozdrawiam e, Jacek, Jaceki jeden, który właśnie umarł przez Kamila, bo to on mnie zrzucił.
To za X-cytrynkę.
No i idź, tutaj masz hełmik, mieczyk, no. He-, hełmik może, masz teksowy hełmik, weź. I miecz.
Jaki enchant?
Weź kostkę, kostka za tobą jest taka dobra.
Nie, nie chcę. Kość Flintstone. Knockback trzy. Dobra. No i tam jest typek, tylko że do niego nie dosięgnę.
Czekaj, ale no jest na razie pod kontrolą, ponieważ on ma zwykłą, nawet nie enchantowaną, nie, tylko ma enchantowane buty. Strzela, strzela, strzela.
O ty! On ma tego! Ten dobry łuk od zarzuta.
Ej, powinieneś, jak masz podpalający łuk, to strzelić w te T N T, które tam jest.
Wiem.
Widzisz? Widzisz te T N T?
Tak, ale nie mam. Mów, kiedy będzie ktoś strzelał czy coś.
Ej, czekaj, czekaj, strzela, strzela, strzela. Ej, to nie jest ostatnia dziewczyna. A nie, nie, idź, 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 idź. Ona na kogoś innego poluje. Dajesz, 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 dajesz. Szybko, szybko, szybko. Idź, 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 idź. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
No tylko, że nie mam czym walczyć tu. Nie mam tutaj.
O, dajesz, idź. No tą kością. Podpaliła T N T, uciekaj. Aha.
Nie, tylko nie to, Blaze! Proszę Państwa, pozdrawiam Blaze'a.
Pozdrawiamy Żanetę z gór, szybko biegnij. Dajesz, dajesz, dajesz. Wow. Blazik, uwaga, nie mówię ci. Tak, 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 rakietka.
Nie.
Tak, tak. <laughs> Rakietka sto procent. Uwaga, spada. Dajesz, dajesz. Wow. No niestety, ten serwer.
Na tym serwerze nie mam szczęścia.
Ale ten serwer jest taki, że najgorsze jest to, że można używać jakichś rakiet.
No, lajkujcie, subskrybujcie i dziękuję za oglądanie. Cześć.
Cześć!
Cześć, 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 cześć.